Z tej strony wiko Minecraft, nagrywamy odcinek z Fortnite'a. Oki. Nie mam jeszcze za najlepszych skinów, że tak powiem. Zmieniałem prawie w ogóle. No bo przyznam się, 2 dni temu zacząłem w ogóle grać w Fortnite'a. Przepraszam, że długo nie było filmów, tylko po prostu nie mam czasu ich nagrywać, ale staram się jak najczęściej. Dlatego właśnie dzisiaj nagrywam, bo dzisiaj mam czas. Okej. Muszę sprawdzić, co tam w sklepie. Aki, to zaczynamy. Będę grał większość filmów na naparzance. Napiszcie w ogóle, jakie chcecie tryby, abym nagrywał w Fortnite. To mogę je nagrywać. Teraz mam do Was jedno pytanie. Napiszcie w komentarzach, czy chcecie, abym kupił fałdolce. Ja bym kupił sobie skin. No mnie to tam nie wiem. Ja mogę kupić, nie mogę, ale nie muszę. Mi to tam żaden problem, tylko napiszcie. No okej. Lecę sobie tu. Okej, nie będę ogólnie w filmach z Fortnite'a za dużo mówił na początek, bo nie ma po prostu o czym. Napiszcie, z jakiej gry chcecie filmy. Tu ja postaram się nagrać. Tylko napiszcie po prostu, z jakiej gry. Ach, nie rozmieniałem tego. Balony, nie wiem po co mi. Dobrze, wezmę sobie karabinek. A granatnik też sobie wezmę.
Jest, jestem. Jestem w strefie. Jestem w strefie, więc to dobrze. Oki. Okej. Trzeba szukać jak najwięcej skrzynek. I jeżeli zostawicie pod tym filmem luźno 5 łapek w górę, to nagram kolejny filmik z Fortnite'a. Więc wbijajcie, jeżeli chce łapki w górę, jeżeli chcecie filmy z Fortnite'a. Okej, zamieniłem sobie na niebieską pompę, bo mi się nie chciało mieć zielonej. Niech to myślę, że to skrzynka. Okej, lecę do tej paczuszki, że tak powiem. Niech to najlepiej by było, jakby mi pompa wyleciała. Wtedy to bym się cieszył. Oki, sobie wypiję potkę. Piję, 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 piję. Tylko sobie trochę. Tak będzie, myślę, że dobrze. Lepiej znaczy się. Okej.
Okej, tam jest kolejna paczka, że tak powiem. Będę się posługiwał paczka. No bo po prostu mi się tak kojarzy. Nie, tam są góry, a w góry mi się nie chce iść. Nie wiem, po co lotnie rozłożyłem. Okej, skara mam. No i reszta mi niepotrzebna. Nie, moja drużyna przegrywa. To źle. Bardzo źle. Że moja drużyna musi przegrywać. Jakiś ze skarem lecę. Poszukam jakichś lamiarzy, których bym mógł zabić. Rozsadzę domek. Bum. Zaraz burza będzie nadchodzić. Teraz to by mi się balony najbardziej przydały. Okej. Ze skara. Oki, i drugiego też. Śmieszniej to by było, jakby on miał mapę.
Ok, już jest porówno. Ok, tylko sprawdziłem, czy w ogóle dobrze się nagrywa. Dzisiaj myślę, aby nagrać takie dwie szybciusie rundki w Fortnite'a. Niech to... Nie, nie kliknąłem B. Ale słabo. I teraz też było słabo. A jak mówiłem na początek gry, zainstalowałem kilka dni temu. A napiszcie też, jakie chcecie, abym skiny kupił. Czy pierwszą lotnię, czy zbierak, czy skin, w sensie do ludka, że tak powiem. W sumie mi pompa niepotrzebna. Jest! Na szczęście zebrałem złotą broń i to jest dla mnie plus. Tak. O, akurat tą broń bardzo lubię. Lubię i to dlatego, że jakby to powiedzieć. Dlatego, że ma o takie coś. Takie oczko fajne do strzelania. Dajmy na to teraz. Teraz mnie zabito. No po prostu jestem z gatunku 100 IQ. Że mam 100 IQ, w sensie z takiego jestem gatunku ludzi.
Okej, szukam jakichś gości do zabicia. Niech to to mój. Okej.
Mama, wiesz, co się dzieje, jak się kosma ustawia?
Właśnie dlatego zabiłem go. Poczekajcie chwilę. Poczekajcie. Poczekajcie. Okej, już wracam. Musiałem tylko ważną informację przekazać. Jeszcze zamknę sobie drzwi. No i już można grać. Okej. Tutaj. O, minigun. Minigun mi się przyda. Dajmy na to na takich leszczy jak ten. Niech to! Jak to możliwe, że oni mnie tak zabijają? Oki. Oki. Na blisko po prostu. Na blisko z lamusem. Po prostu na blisko. Najlepiej. Oki. Trzeba szybko znaleźć jakiegoś lamusa do zabicia po to, aby po prostu mieć kile. O, tam widzę jakiegoś lamusa. O, lamus, chodź tu. O nie, ma pompę. Jak to on mnie z kosy zabił? Ja cię ze zbieraka mnie zabił, ale ze mnie lama. No, dlatego, że gram kilka dni. Ale jakbym miał złotą pompę, to bym wszystkich zabił na raz, po prostu.
Jezu, co ten robi? Ja szybko tak robię i już go nie ma. I nie ma jego podbudowania.
Też mała taka ukruta.
Tylko trzeba teraz sprawdzić, czy nie ma w pobliżu jakiegoś lamusa.
Taka ukruta.
No to tam. O, lamus. A niech to mój. Aha, miał pompę. Ja pierniczę, jaki fail, miał pompę. Ale fail, miał pompę. Poczekajcie. Znowu muszę coś załatwić.
Ja.
Już jestem. Tylko zamknę drzwi. Ok. I muszę lecieć. Jest pompa. Pompa za minigana. Oki. Aha, chyba on też miał pompę. Jeżeli ktoś ogląda mnie i grał w tym samym czasie, to napiszcie. Oki. Jak widzę takich ludzi, co chcą tylko komuś na złość zrobić, w niego ciągle nawalać, aby zginął, to mi się już życia odechcewa.
Nie wiem, mama
Niech to... Co on miał? Jeżeli miał skara, to ja nie wiem, albo pompę. Hashtag pompa. Okej, trzeba tak, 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 tak. Trzeba stanąć tu sobie i robić sobie platformę. Okej.
Zrobię sobie tylko tu taką platformę do koszenia lamusów. Okej. Trzeba szybko teraz pompę wyciągnąć i zaatakować lamę. No a jednak się nie udało. Odcinki z Fortnite'a będzie jedna runda taka na cały filmik. No. Więc na razie.